Nasza firma istnieje już od kilkunastu lat. Jesteśmy producentem wizytowej odzieży męskiej Gitar. Posiadamy bogatą i różnorodną kolekcję tkanin i fasonów, garniturów, marynarek, spodni, kurtek oraz płaszczy. Kolekcja w naszych sklepach przeznaczona jest zarówno dla młodych, jak i starszych panów. Fasony naszych wyrobów są typowo młodzieżowe slim, a także klasyczne dla mężczyzn ceniących sobie elegancję i wygodę. W ciągłej sprzedaży posiadamy modele ślubne, aktualne, z bieżącymi trendami. Oferowana odzież ma także szeroką gamę rozmiarów i modeli. Oprócz własnej produkcji posiadamy inny asortyment. Koszule, krawaty, kamizelki ślubne, paski, obuwie i pozostałe dodatki. Poprawki produkowanej przez nas odzieży wykonujemy nieodpłatnie. Przy większych zakupach dodajemy miły upominek, a dla stałych klientów także karty rabatowe.
Now, tell me now, tell me now, tell me now.
Akceptujemy również karty płatnicze. Zapraszamy do naszych salonów w Galerii Londyn i przy ulicy Granicznej 9A.
Something in the way you move.